Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, <laughs> ze mną jest Lena. Więc tak naprawdę chcielibyśmy się z wami przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15. Zaprosić na mojego Instagrama i na mojego TikToka i wpadamy oczywiście na kanał do Leny, tak. I dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzimy do was z haulem zakupowym i będziemy sobie pokazywać, co nam przyszło. Dobra, więc przejdziemy sobie do pierwszej. Stworzymy taką stylizację, żeby ubrać się całe. To Lena będzie miała komplet. I dla Leny mamy dres z Miki.
Teraz bym wpadła do tej wody.
Uważaj. I do te dres. Tu są leginsy. <laughs> Bluza jest taka dresowa. Leginsy są zwykłe fioletowe. No, więc to będzie Leny pierwszy ubiór.
Ubiór.
Ja mam buty.
Stylizacja. Ale ładniejsze ode mnie, a ja nie.
Ty nie masz butów.
Oha, zapomniałem.
Ja mam buciki.
Ej, czemu ja nie mam, bo to jest oszukane sobie.
No właśnie nie przyszły. Mam zwykłe trampki z mini i mam jeszcze papucie takie, o nie widać tak, ale to jest kokardka.
Czekaj, to ja może wycieniuję to.
Tak, wycieniujesz.
Tutaj mam miszkę mini, mi się wycinować.
Lena? I ja mam takie spodnie, ale w ogóle to one mi przyszło i ich chyba nie zamawiałam, więc... No albo nie pamiętam, że zamawiałam.
Ukradłem ci kapcie.
Dobra, to ty sobie ubierzesz papcie. To są takie, one mają szeroką nogawkę.
Ładne dłoń, to moje.
I ja naprawdę nie pamiętam, żebym je zamawiała, no ale nic. Przymierzymy, zobaczymy. Nie wiem, czy nie będą właśnie na mnie za duże o rozmiar, ale no nic, przekonamy się.
No, bierzesz, jak coś to nie wyjdzie.
Jak no, wejść wejdę, bo mi będą spadały. I mam taką zwykłą koszulkę. Ja ostatnio polubiłam takie koszulki ubierać do kolarek.
Jak ja mogę zobaczyć? Ej, to może być też moja taka piżamowa.
Tak, będziesz mogła pożyczać sobie.
A do szkoły to takie też są długie.
Do szkoły to średnio.
Ej, takie dziewczyny mają długie też i mają leginsy, albo spodenki, albo spódniczki.
Mhm.
Spódniczki są do tego najlepsze.
Dobrze, przemyślimy to, ok?
Teraz też.
Przemyślimy, ok?
Okej.
Okej. Dobra, więc my się... Aha, no ja do tego ubiorę tyle. Ubiorę do tego potem po prostu jeszcze trampki i pokażemy wam, jak to wygląda na nas. Wszystkie rzeczy kupiliśmy w Sinsayu, więc jakby pytania, to wszystko jest Sinsaya.
A ja jeszcze pokażę. Ja jeszcze wam pokażę, jak wyglądam w tej bluzie z spódniczką w kratkę.
Dobra, Lena jeszcze ubierze potem moją bluzkę i spódniczkę w kratkę. Teraz będziemy się przebrać. Dobra, więc Lena wygląda tak, pokaż się. Dobra, Lena wygląda tak, bluzeczka jest kozacka, mega mi się podoba. Spodnie są takie lata 90. I one są takie mega długie. I moje buciki.
Teraz są takie w modzie.
Takie, Lena mówi, że są teraz takie w modzie, mogę tak chodzić?
Nie wiem, tak.
W sumie jest fajne, na pewno jakąś fotkę sobie w tym zrobię, bo...
Ale jak już wyglądała?
Aha, Lena chce zobaczyć jeszcze.
Przepracowane i patrzę, okej?
Czekajcie, Lena mnie to stylizuje.
Okej, no nie umiem jak. No. No i do ciebie.
Dobra, okej, więc tak wyglądają nasze pierwsze stylizacje. W sumie spoko. Lena idzie tak jutro do szkoły. Mega ładnie wygląda. No, buziak. Mamie, a nie widzą. No dobra, idziemy na kanapę i pokażemy wam, co nam jeszcze przyszło.
Tę czapeczkę, którą ja będę ubierała.
Ta czapka oczywiście jest ogólnie dla mnie, zamówiłam ją dla siebie, więc ona może być, dobrze, ona może być nawet trochę za duża, więc Lena chce ubrać tą czapkę, tą koszulkę ze mnie i spódniczkę, więc damy się jej ubrać.
Dla mnie, dla nas. <laughs>
Ja sobie z takich rzeczy, których nie będziemy ubierać, pokażę wam teraz. Zamówiłam majteczki, trzypak i dla Leny zamówiłam taki komplet.
Bo by cię zablokowali.
Tak, tu jest dla Leny z Miki komplecik i majteczki, ale tego też Lena nie będzie ubierać.
<laughs> Ja to dla mnie.
I z takich jeszcze bieliznowych, tak? Mówię w ogóle to, ale nie będziesz ubierać, bo to są po prostu skarpetki i jedne są z mini i drugie też są z mini.
To mogę ubrać.
Więc Lena ubierze to, co powiedziała, a ja mam jeszcze jeden komplet. Tu mam różową i tu mam zwykłe czarne leginsy do niej, więc ja ubieram ładne z różową.
I ona jest...
W ogóle te bluzki kozackie. Zaraz wam powiem. Oj, nie powiem wam, ile kosztowały. Ale one nie były drogie i są teraz na stronie Tosy.
Ja mam takie leginsy w miszkę Miki.
Tak, to jest piżamka.
Miszka Miki.
Tak.
Tutaj mam taką bluzeczkę.
No więc Lena przymierzała nową piżamkę, ja przymierzałam ten komplet i do was wracamy.
To nie będzie.
Dobra, więc moja druga koszulka jest taka, leginsy są zwykłe, czarne po prostu, ale z wysokim stanem są.
Ale ładnie.
Leny piżamka się prezentuje w ten oto sposób, pokażę się tutaj, śliczna. <laughs> Co tu dużo mówić. Ja z tych koszulek jestem na maksa zadowolona, mega mi się podobają. Tylko teraz pogoda musi być ładna, żeby bo u nas dzisiaj deszczowo. No więc ja z moich rzeczy to jest tyle. Lena jeszcze ma, więc Lena będzie dalej wam się pokazywać.
Teraz ja będę robiła spódniczkę w kratkę i założę dwie bluzki.
No pierw jedną i ten kapelusz jeszcze Lena ma przymierzyć.
O, właśnie przemyślałem.
No nie, nie do piżamy, nie do piżamy, czekaj, przymierzysz do spódniczki. No, pokaż, jak wyglądasz, odwróć się do mamy. Lena w moich ubraniach <laughs> prezentuje się w taki sposób. No bo ona jest za duża na ciebie, Lencia. Lena kombinator. I co? Fajnie? Jak sukienka ta bluzka jest na ciebie. Dobra, chodźmy dalej pokazywać, bo ty jeszcze masz jakieś tam rzeczy do ubrania, koleżanko.
O, właśnie.
Dawaj, czapeczkę moją. Ostatni, znaczy nie jest komplet, ale Lena sobie to teraz ubierze jako taki komplecik. To są spodnie dresowe z Mini i Daisy. I do tego jest taka koszuleczka w Mini i Daisy też, więc... A bo to jest komplet? Nie, nie jest komplet, bo było połączone. No nieważne. Lena pójdzie się ubrać i pokażemy.
Ale to nie jest komplet.
No ale pasuje.
<laughs>
Cik i cyk. Dawaj, chodź.
Wow, wow, mega, jesteś czarownicą.
Lena idzie się przebrać i do was wracamy.
Znaczy nie czarownicą, tylko ten.
Trzymaj, czarodziejką.
No.
Modelka, jesteś gotowa? Zapraszamy. Kazała mi to powiedzieć. W szafie czapka. U mnie w szafie.
Mamo!
No chodź, zapraszamy.
I piosenkę moją ulubioną.
Dobra, więc tak się Lena... Weź bez tej czapki się pokaż. Popraw włoski. Fajne, mega i to bluzka jest sztosik. Jak ci się podoba?
Fajnie. Nie wiem, dosłownie mi nie pasują do tej bluzki.
No bo do tej bluzki fajnie jakbyś miała kolarki, takie jak ja mam. Fajnie by to wyglądało. No więc to by było na tyle z naszych rzeczy, które kupiliśmy. Ale co, zanim się pożegnamy, to co, Lena, zrobimy jeszcze?
Subskrypcje!
Nie, bardziej mi chodziło, że pozdrowimy was, więc widzimy się na kanapie. Nie pokazaliśmy wam jeszcze jednej rzeczy, jest to kurteczka i też jest mini z Daisy. A ubierz ją normalnie teraz ładnie.
Ej, tak bym mogła nagrywać bez twarzy.
No.
Dobre, co?
No, ale wymyśliłaś. No i teraz petarda, wszystko ze sobą gra. Wstań ładnie w lusterku, żeby ci było widać całą od stóp do głów. Tylko skarpetek ci brakuje butów. Śliczna. Ała. Dobra, teraz już się widzimy z wami na kanapie. Idziemy was pozdrowić, ponieważ w każdym odcinku pozdrawiamy 5 osób. A jeżeli ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym, wystarczy, że skomentujecie tutaj na dole ten film, a być może wybierzemy właśnie ciebie. Więc w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Anastazję Prusiał.
Ja bym chciała pozdrowić Klaudię.
Ja bym chciała pozdrowić Zosię Lisecką.
Ja bym chciała pozdrowić Lenę Leśnik.
Ja bym chciała pozdrowić Kaję. Oczywiście pozdrawiam wszystkich widzów.
Razem na końcu.
Okej. Oraz chcielibyśmy pozdrowić Kaję.
Oraz pozdrowić Kaję.
I oczywiście pozdrawiamy wszystkich naszych widzów. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeżeli podobają wam się takie odcinki, to koniecznie zostawiamy łapkę w górę. Skomentujcie ten film.
Subskrypcji, dzwonki.
Dokładnie tak. I wpadamy na kanał do Leny.
Aha, nie.
Widzimy się jutro. Pa!
Pa!